Cześć kochani, dzisiaj na kolację będą warzywka, krewetki i kraby w tempurze.
Kochani kraby, witam Was.
Imitacja krabów
Imitacja krabów, która może nie jest za bardzo zdrowa, ale ja bardzo lubię. Raz na miesiąc, jak się zje, nikomu nie zaszkodzi. Tutaj mamy
i krewetki,
Pacific White Shrimp z Pacyfiku.
czyli krewetki.
Krewetki też nie za bardzo zdrowe są, ale no, jakiś czas można sobie zjeść.
Ale lubimy, raz na jakiś czas lubimy. A do tego będzie pieczarka, kalafior i cukinia.
I to będzie wszystko w panierce. Po japońsku shrimp tempura, veggies in tempura. Zaczynamy, kochani. Ja muszę teraz te shrimpiki, czyli krewetki, wszystkie poczyścić.
Przygotować.
Tutaj wychodzi 16,20 na pół kilo.
No.
No nie pół kilo.
Nie, tu jest 340 gramów.
No na pound pisze.
No ale tu jest 340, dlatego jest 12, 13, tak.
O, na pound. Tak. Tak, ale tu jest 300 gram.
Tak, 300, no to dlatego ostatnio było chyba 13.
To nie ma pounda. Tak, okej. No przeważnie wychodzi 13 krewetek.
Zależy jaka wielkość.
Wszystko zależy. O!
No to teraz przygotujesz.
Ja szykuję i za chwilkę szykujemy do smażenia. Kochani, tutaj mamy krewetki. Było tym razem też 13, jak zawsze.
Wypłukałeś, tak? Wszystko ładnie wypłukałeś.
Rzuciłem te kraby, imitację krabów i teraz dodajemy
Sok z jednej małej cytrynki. I wszystko wymieszamy i moczymy jak długo? 10 minut?
10 minut.
Dobrze, 10 minut moczymy w tej wodzie z dodatkiem cytrynki.
Odsączymy i będziemy kroić krewetki. Zobaczycie jak. Kochani, 10 minut minęło.
Przelewamy na
Wrzucamy wszystko na sito.
i tylko płuczemy w zimnej wodzie.
Tylko spłuczemy. I wystarczy.
I odcedzamy.
Chwilkę odsączymy i za chwilkę będziemy, za chwilkę jeszcze musimy to obsuszyć w ręczniku papierowym.
Smażymy. Co jeszcze? A, ty musisz... No to za chwilę niech obciekną.
Nie może być to za mokre.
Niech obciekną chwilę.
Kochani, a teraz robimy panierkę do naszych krewetek i warzywek.
Co mamy? Jedno jajko. Całe jajko. Do jajka dodaję kubek zimnej, kubek 250 ml zimnej, gazowanej wody.
No my dajemy 250, kochani, ale to wszystko zależy, ile macie tego wszystkiego właśnie
Jaką ilość chcecie zrobić, tak.
do smażenia, bo jak macie więcej, to potrzeba będzie więcej.
I do tego dodajemy też tyle samo mąki, czyli 250. Ja mam taką miareczkę sobie, to jest pół, to dwie takie wsypuję.
Dwie takie miareczki.
Bo my, kochani, robimy to na styl japoński, ale w naszym wydaniu.
I to wszystko wymieszamy. Ale jeszcze będziemy to doprawiać.
Bo żeby zrobić po japońsku, kochani, to trzeba być Japończykiem. No, nie trzeba za mocno mieszać.
Nie, bo to takie grudki mogą być właśnie.
Muszą być właśnie takie grudki.
Fajne takie.
Dobrze wygląda, tylko ważna jest konsystencja tego właśnie, tej panierki, tempury po japońsku.
No lekko to rozrobię, tak. Mieszam lekko.
Tak, tak, to wystarczy, kochani.
Ale chcę teraz przyprawić.
Kochani, to wystarczy.
Ja to delikatnie przyprawię, bo
O właśnie, Japończycy nie przyprawiają, a my przyprawiamy.
pół łyżeczki soli, pieprz, bo taki jałowy jakiś, ja wolę przyprawiony. Troszkę czosnku granulowanego, ale to dosłownie szczyptę, nie za dużo.
Czosnek. Tylko szczyptę, nie za dużo.
Troszkę słodkiej papryki, też tak dosłownie szczyptę i troszkę ostrej papryki, też dosłownie szczyptę. I panierka.
Takie minimalne smaki, żeby tylko były.
Tak. I gotowa. Czekamy, żeby nam się olej nagrzał.
Bo to można później jeść z różnymi sosami, takie jak tam w Japonii to się je masło z czymś tam mieszane, z czymś tam, z czymś tam. A niedługo zresztą zobaczycie, bo my się właśnie wybieramy do takiego właśnie baru, sushi bar się nazywa. I wam pokażemy, jak to wygląda naprawdę.
Nie jest to za rzadkie?
Nie, nie, takie ma być, kochanie. Lepsze za rzadkie jak za gęste.
No to czekamy teraz na nagrzanie oleju. Kochani, mam tutaj kalafiorek. Dałam mąkę, zwykłą mąkę. Znaczy nie, bo dałam tej kukurydzianą, znaczy krochmal, jak to się nazywa.
No krochmal.
No ale
Mąka kukurydziana to jest krochmal. Po polsku.
tak, kukurydzianą dałam, pomieszałam pół na pół ze zwykłą mąką.
Bo robimy po naszemu.
Skrobia kukurydziana, no widzisz, myślałam, aż sobie przypomniałam. Skrobia kukurydziana na pół z białą mąką. I mieszamy, w cieście obtaczamy wrzucamy.
I wrzucamy na gorący olej. Tylko patrzcie, co się robi. Tylko patrzcie, jak to pięknie wygląda.
I smażymy, aż się usmaży. A zajmie to chyba 2 minutki, tak? Nie za długo.
Do 3 minut. Z kalafiorem to może być troszkę dłużej, bo kalafior jest taki mięsisty troszkę.
Kalafior jest twardszy, tak. Tak, i tak posmażymy.
I smażymy.
Najpierw kalafiorka, tak.
Za chwilkę wam pokażemy, jak będzie wyglądał gotowy.
A, paruje. Kochani,
O, tak.
pierwsza porcja gotowa.
Kalafiorek wygląda, że jest już usmażony. Zostawiamy dosłownie na 20 sekund, żeby obciekł sobie z tego tłuszczu i przełożymy
Na tą raszkę.
na tą raszkę. I będziemy smażyć teraz pieczarki następne.
Pięknie, pięknie, pięknie wyglądają.
O, niech chwilkę odcieknie.
Pięknie wyglądają.
Teraz, kochani, będziemy wrzucać pieczarki. Obtaczam je lekko w mące.
Dla mnie to są grzyby też.
No, pieczarka to grzyb.
Ale są tacy fajni, wścibscy ludzie, którzy mówią, że pieczarka to nie grzyb.
Tylko hodowlany. Ach, to jest grzyb hodowlany.
A nas nie interesuje. No, pieczarki są, rosną.
Tak? No, może.
Oczywiście, że rosną.
No i wrzucamy teraz pieczareczki.
Pieczarka polna chyba się nazywa.
Tak na łąkach, tak, tak. Na pastwiskach, nie? Chyba rosły pieczarki.
Tak, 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 oczywiście.
No i teraz pieczareczki smażymy.
O, zamoczone tej właśnie tempura, czyli panierka taka fajna.
W cieście, tempurze.
Patrzcie tylko, jak to ładnie wygląda.
Tak, tutaj
Najważniejsze, żeby takie robiły się, bo to można jeszcze polewać, ale dopiero zaczniemy polewać krewetki.
Nie, to polejemy krewetki. Dobrze, i jeszcze mi tu parę zostało. I smażymy. Na rumiano, na złocisto.
Kochani, coś pięknego. Ja już nie mogę doczekać. Ja już nie mogę doczekać.
Pachnie tak.
Ale zaraz kalafiorka złapie na pewno. Na pewno.
Zrobiliśmy tutaj przypraw tyle. O, gotowe smaży się.
Patrzcie, kochani. Ja złapię kalafiorka jednego. O, patrzcie tylko. Coś pięknego. Coś pięknego. Próbuję. Gorący. Gorący, ale przepyszny, kochani. Po naszemu przyprawiony. Smakuje 100 razy lepiej, jak w tym barze, co podają. Coś pysznego. Czekamy, aż grzybki się usmażą.
No i kochani, pieczarki gotowe. Tak jak poprzednio, zostawiamy do obcieknięcia tłuszczu na 20-30 sekund.
Pięknie wyglądają. Kochani, te grzybki wyskrupiemy za chwilkę. No i kochani,
Cukinia.
leci teraz cukinia.
Taczam szybciutko, już zacznę wrzucać.
Po naszemu. Cały czas robimy po naszemu. Jakby jakiś Japończyk zobaczył, co my robimy, To nie wiadomo.
My dla niego nie robimy, kochani, my robimy dla siebie.
Ale może by polubiał, bo to jest po naszemu, to jest po chłopsku.
My robimy tak, jak lubimy, robimy jak lubimy.
A nie jak tam w restauracjach, bogate takie. A tutaj po naszemu, kochani, najlepiej smakuje. Tylko patrzcie. Też pięknie wygląda, też tak samo się smaży. A smakuje jeszcze lepiej. Kończymy cukinię i za chwilkę będzie najważniejszy element dzisiejszej kolacji. Krewetki.
No i kochani, cukinia gotowa. Znowu obciekamy i czekamy.
Pięknie wygląda. Popatrzcie, mamy tutaj już kalafiorka, grzybki i poleci cukinia.
No i kochani, teraz mój przysmak, czyli krewetki. Bardzo lubię. Obtoczyłam w mące. Teraz każdą będę tak obtaczała w cieście.
Kochani, ale wrzuć od razu ze 3 do tego, bo to...
Ach, poczekaj, no to...
Tak, ze 3 trzeba od razu.
Ach,
Mamy ich 13.
to na dwa razy.
Robimy na dwa razy, bo akurat ten pojemnik nie zmieści więcej.
Smażymy na dwa razy. No nie, no krewetki się...
A nie chcemy, żeby się polepiły.
Będziemy zaraz polewać. Będziemy krewetki właśnie się w ten sposób polewa. To mocno smażą.
Panie,
Jeszcze więcej polać?
pałeczki, bo to trzeba kontrolować.
No bo one się przykleić mogą na spodzie, tak? Jedną ci wystarczy, żebyś odkleił.
Nie, nie, kochanie, ja nie potrafię jedno, ja potrafię w domu. Musimy właśnie mieć kontrolę.
O, wszystko jest super.
Musimy mieć kontrolę, żeby nam się nie
Tak, a tak, nie, wszystkie są fajnie.
przylepia się, przylepia.
Krewetki się lubią przykleić właśnie. O, ale fajnie, już ciasta nie potrzeba więcej dawać. Nie, są fajne pokryte.
Czekaj, muszę popatrzeć. Gdzieś tam jakaś jedna jest przylepiona, że trzyma to wszystko.
Kochanie, tutaj tak, o tak, o tak. Nie, wszystkie są. Tak, wszystkie są fajnie. No tak, wszystkie ładnie obklejone. Sypiemy na
Wyglądają dobrze, kochani. Maksymalnie 3 minutki.
Kochani, krewetki usmażone. Wykładamy teraz na ręcznik. I został ostatni element. Wrzucamy teraz na koniec kraby. Sztuczne, ale kraby. No i kochani, ostatni element, czyli kraby usmażone. Teraz polecą na talerz koło szrympów, czyli krewetek. I będziemy zajadać.
No i kochani, kolacja gotowa. Smacznego. Ja się zabieram za krewetkę. A już zjadłam dwie i tak wcześniej.
Kochani, to się nie da oprzeć. Podczas smażenia próbujemy to wszystko, bo to takie smaczne. No niestety.
Uwielbiam krewetki.
Trzeba złapać.
Takie pyszne.
Ja też złapię krewetkę na początek, a później tą resztę.
A ja to jeszcze w drugą rękę grzybka.
Kraby, grzybki, cukinia.
Patrz, grzybek. Krewetka i grzybek, mój przysmak.
Ale zawsze od krewetki zaczynam, bo to jest nasz ulubiony przysmak.
Pycha.
Kochani, dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się
Na razie.
i do następnego.
Coś pysznego.
Próbuję.
Takie dobre.
Po prostu brak mi słów.
Wiecie co, nawet ta cukinia dobra. Nawet cukinia smakuje.
Coś przepysznego.